Co z tą Polską?
Z tą Polską? No nie wiadomo, żyjemy, pracujemy. <laughs> No nie wiadomo, co z tą
Jak ocenia pan sytuację polityczną w kraju?
<laughs> sytuacją polityczną. No nie wiem, nie wiem, trudno mi powiedzieć, wie pan, niektórzy są przeciw, niektórzy są za, tak jak zawsze.
A pan jest?
A ja, ja staram się być neutralny. Nie lubię po prostu się kłócić, prawda? No wiadomo, każdy ma swoje racje. No i każdy próbuje te racje swoje przedstawić. Natomiast jak jest naprawdę, no to
Teraz jest z dwóch stron sceny politycznej to lęk, a z drugiej strony nadzieja. U pana to bardziej?
yy, nie wiem, oczekiwanie, no nie wiadomo co będzie, prawda? Trudno powiedzieć.
No, wolałabym na ten temat się nie wypowiadać.
Jest zła.
Zła, bo?
Bo źli politycy.
Źli, dobrzy, jak to można y, rozróżnić?
Bo kłamią. No.
W jakim temacie kłamią? Tak będę drążył temat.
No bo obiecują, obiecują i potem nic nie robią z tym.
A nie wiem. Nie wiem, jak to się wypowiedzieć na temat tego.
Jak ocenia pan sytuację na scenie politycznej?
No różnie bywa. Politycy się kłócą między sobą. E, Boże.
No to polityka ostatnio bardzo przyspieszyła.
Nie wiem, nie, nie jestem na czasie w polityce po prostu.
Czyli da się żyć i nie interesować się polityką.
Tak da się żyć. I chyba będzie najlepiej, jeżeli nie będziemy się tym interesować.
Na średnim poziomie. Tak powiem.
Ja mam takie głosy pełne niepokoju, ale z drugiej strony pełne nadziei.
No jakiego niepokoju, proszę pana? To ja myślę, że tutaj nie ma niepokoju. Nie, nie, nie.
Czyli będzie...
Spokojnie, proszę pana. Wszystko się wyjaśni na pewno i nie ma nawet mowy, że będzie, proszę pana, coś tam. Nie, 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 wie pana, że teraz... No stało się może troszkę, ale na pewno nie będzie źle. Nie, nie, nie. Tak myślę.
No, jest dosyć trudna, bo chyba nie tylko ja tak sądzę. Mamy oddźwięki również spoza naszego kraju.
A co pan, budzi pani największy niepokój?
No to właśnie te sprawy z Trybunałem Konstytucyjnym. Chyba jest zagrożona troszeczkę nasza e, poszanowanie prawa w naszym kraju.
Ogólnie rzecz biorąc, e, bardzo dobrze. Początki bardzo dobre, dobre idą, tylko aby nie przeszkadzała im Platforma za dużo.
Dużo krytyki pada pod adresem PiSu.
Nie, krytyki tam prowokują, buntują, nie dają im rozkręcenia. Ale oni pierwsze początki robią dobrze wrażenie.
Czyli jest nadzieja, tak?
Jest nadzieja i bardzo dobra, aby z zachodnimi krajami więc rozmowów prowadzili i więc wyjazdów. I nie wtrącała się za dużo Platforma.
Ale miało być pięćset złotych na dziecko, inne obietnice.
No tak, no PiS, PiS daje. To bardzo, bardzo, ja jestem też,
Ale jeszcze się ciągle nie ma tego.
no nie ma, ale już zmierzają, zmierzają do większych sklepów. Ich trochę tam, no za bogate to dać dla, dla tych biednych, no dla tych dzieci, no. No bo nie ma pracy, to z ich strony dla PiSu jest dobra. Dobra, no dla nas. PiS dobrze rządzi. Wspomóc, chociaż na razie. Dobrze i rok, jakby to było.
Nie najlepiej, nie najgorzej.
Nie lepiej, nie najgorzej, bo?
No tak, tak różnie jest. Mało pracy jest.
To chodzi mi o scenę polityczną. To, to wszystko przyspieszyło ostatnio.
No to raczej ja polityką się nie zajmuję, także się nie wypowiem na ten temat.
Jak ocenia pan sytuację polityczną w kraju w tej chwili?
Nie, nie interesuję się polityką w ogóle.
Mhm.
Nie mam takiego problemu, żeby się interesować polityką, ponieważ dla mnie to jest z jednej strony jest żenada, a z drugiej strony yy, szkoda czasu.
Czy da się żyć bez polityki?
Da, naprawdę da się. Jest syn, jest sport, wszystko co najlepsze.